Spokojnie, to ja, to ja. Po czym patrzę na twoją twarz. O nie!
Kurwa. Kombrinka.
Ja nie tylko patrzyłem i się śmiałem po prostu.
Siema robot.
No.
O, poczekajcie. Ja
Chyba drużyna się odpali.
O kurde.
O nie, ciemno w chuj.
Ciemno w luj, no.
Tu jest, patrz, tu jest ta pułapka.
Dobra, ja się tu jeszcze rozejrzę.
Uwaga! Zając, pa, uwaga, uwaga, zając, patrz tutaj.
Jak działa ta pułapka? Bo... Jak, jak ona działa? Ona mnie jeszcze raz zabiła. Kurczę. Jak to działa?
Idę do drugiego.
Majna, co się wydarzyło?
Welcome.
Maska?
O kurwa.
A jak myślisz?
S.
No tak, no.
I to kurwa!
O, chciałem ci założyć maskę. A
Co ostatnio.
Mm. Chciałem ci założyć maskę.
Chciałam pójść za chłopakami na ten.
Przestań tą suszarkę.
No dobra.
Dobra, kogo tu pogląd?
Ojej, jak
Wszędzie, wszędzie mamy pułapki.
O kurwa!
Ale się wyginam.
Właśnie te chuj.
Wygina, śmiało się. O, jeszcze ten mu siadł na głowę.
Co to jest? Czemu on ma ptaka na głowie?
Tak, więcej was tutaj.
E, ten ptak e, kontroluje jego ruchy.
Co?
Znaczy, czasami możecie e, ten, e, jak idziesz prosto, to możecie trochę skierować na prawo albo na lewo. Albo nawet może, próbować, może nawet próbować odlecieć z tobą, właśnie tak jak teraz próbuję. Jak go wygina śmiesznie. Lata z nim.
Startuj, startuj, startuj!
A Damian co to robi?
Bo ja latam.
Damian ucieka przed latającym maskarzem.
A, a to maska jest, no.
Co lata?
Moskity biega za nim ten, maskę. A dużo ludzi żyje, czemu startować? Nie, bez sensu, żeby teraz startować.
Patrz na sitara, kurwa.
Na kogo?
Rozjebie go teraz maska.
Sitar? Dobra, patrzę na sitara.
Przynajmniej słyszałam kroki.
Bo Fire Exita.
Damiana goni maska dalej.
Tak? Ej.
Kogo?
Ten temat.
Ten będzie latał. Ja nie wiem, na kogo mam patrzeć, kurwa. Tutaj każdego coś atakuje teraz.
O! Coilhead cię dorwał, sitarek.
Wiem.
Co jest? Tego Mondona maska nie chce złapać.
Ale cię.
No właśnie.
O, Damiana nie może ten. Maskę złapać?
Czemu?
No, faktycznie.
Gdzie on w ogóle jest?
Wyszedł poza mapę, może dlatego.
No.
Co się stało z... Co, co oni robią?
<laughs>
Nie wiem właśnie.
Nie wiem, czemu Damian rucha maskę, no.
Nie wiem.
Ja, ale on, one biją?
Chodź do mnie.
Cyber ma e, robaka na głowie.
To chyba maskary już są, nie? Masz coś do...
Ogółem
Że nie widziałem.
To nie...
Czemu on w ogóle robi tak po jednym kroku do przodu? A, wiem, bo...
To maska go przesuwa.
e, Bo ten, on chce wró-
Ej, o co chodzi z...
Co?
Mo Mondon?
E,
Mam maskę i żyje, czy...
Właśnie się- nie, no, on nie ma maski, bo y, ten... Ale coś się zbugowało z maskerem i on chyba próbuje dojść do statku tak, żeby go nie dorwał ten masket. Dlatego robi po jednym kroku.
To będzie kurwa jeszcze dwa lata.
No chyba tak.
Coś...
Ale to on nawet nie idzie w kierunku statku. On idzie tak na lewo.
O, widzisz go prawie ten, dziabnął chyba.
O, czy, co?
Nie mam pojęcia w ogóle, czy, czy się dzieje naprawdę.
Ej, a go nie wywaliło jakoś po prostu i teraz maska się na nim utknęła?
Nie wiem.
Uważaj, uważaj, uważaj! Pa.
A, dobra, to drugi umarł.
Szymon, uważaj!
Idę sobie na Fire Idę na Fire.
Ja
Two hours later.
O, Michałek idzie na ten, na Fire Exit.
Dobry.
I ma Nutcrackera na start. O, jeszcze Coilhead.
Boże, jak się zesrałem.
Nutcracker, Coilhead. O, jak, jak już był na, na, na farcie dosłownie. Widzia, widziałaś go?
Co to maska odpierdala?
Ale że ten robot jeszcze się nie obudził, to jestem zaskoczony.
Ty, ty jeden maskę zabity. No, ale Damian się teraz cofa do tyłu. Tak? Nie mam pojęcia, co się dzieje z Damianem, naprawdę. Może, może on się tak zbugował, że on nie może sam chodzić. Dobra, dowiemy się.
Okej, Sitarek albo Awczy, no tak.
Nie, ja już nie żyję. Ten maskę.
Wojtek
A, Hubert ma itemy, patrz.
O, to chodź jeszcze.
No, tylko że...
To jest super.
Zapomniałem.
Koi padnie.
O Jezu.
Tak.
O kurwa jebana.
I w pająka wdepnął jeszcze.
Nie wiem, to kurwa, ale się wjebałem w minę, ja pierdolę.
No, Hubert ma pecha, naprawdę.
No super. No way to run.
O nie.
Przesuniesz się?
Stoi w tej pajęczynie.
Tak.
Oj, oj, oj.
A ty masz ślepy zaułek w ogóle.
O. A chuj!
A, ale cię otoczyło te i pajęczyna i ten.
Ej, zagłosujcie. A, oj.
A Damianowi co? On jest poza mapą?
Damian nie wiem, Damian jest jakiś zbagowany.
On jest kurwa w limbo?
On jest jakiś zbagowany, tak. Zaraz się dowiemy, o co chodzi, zapytamy go. Damian, co się stało z tobą?
Szymon?
No co?
Nie, że był lepiej
Ja dostałem telefon do roboty i sobie siedziałem. A kto w ogóle odpalił kurwa maskarza?
Ale jak to mamy minus, ty- minus
Ale nie, słuchaj, bo ten, bo e, my widzieliśmy, jak cię, jak cię obserwowaliśmy, nie? To maskę e, cię cio- ciągle popychał jakby do przodu albo do tyłu.
Mhm.
No tak.
Chyba
Pałcia.
Ja z nim wybiegłem poza mapę w ogóle w pizdu. Chuj.
Ale czemu on cię nie zabił?
Damian oszukał system, kurwa.
Tak samo, To było ten sam przypadek co...
No jestem.
To był ten sam przypadek
jeden zero.
Wiem, widziałem.
co ten. Eee, ten sam przypadek to był co z tym. Co ty miałeś z, z tym? Z Jokerem.
O kurwa, już przede mnie tam.
Jesterem, sorry.
Z Jesterem? Ale jaki przypadek?
On też, on też na tobie. No bo on też na tobie stał i cię nie zabił. Dwa razy.
E, Ja nie widziałem go. Nie, naprawdę dosłownie e, ten jester był dalej ode mnie, on był dużo dalej ode mnie.
A, No bo my widzieliśmy z Manią, że, że on był na tobie centralnie.
Tak? Lol. Nie, e,
Może te synchro jest takie popierdolone.
no, ja, ja jak słyszałem tego Jestera, to on był dużo dalej ode mnie, on się próbował przebijać przez drzwi u mnie.
Nie spytajmy wszystkiego, nie musimy chyba tego sprawdzić. Chyba że chcemy na jeszcze je, jedną nową planetę polecieć.
Nie no, wracamy- Wracamy z powrotem do ten księżyc. Wracamy z powrotem planetę.
Kiedy na Tytana?